Witamy, witamy. Takie inne ujęcie, jak normalnie. Wiem, że nie lubicie mnie od razu na dzień dobry widzieć, to widzicie klatkę.
Mm.
<laughs> A gdzie są trzy myszki?
Tu.
Śpią.
Pod ziemią.
Pod ziemią. Tutaj, w tej.
Nie widać.
Ciężko mi. O.
O, zobaczcie, jaki, jaki wielki wyszedł.
No, mysz.
Beluś, już.
O, ogromna mysz.
No, a ja byłam w sklepie w Flesnapie i kupiłam dla nich parę rzeczy.
Belo.
Tak. Jak tutaj piasek, który potrzebuję, żeby czyścić tak jakby... Mm, o, Bubuś, zobacz, twoja sierść. Żeby sie, sierść czyścić, to kupiłam im takie smaczki. Je nie wolno dużo dawać, tak minimum cztery na dzień. Nie, a mamy, ale mam cztery, cztery już mam, trzy mam, no to to trochę pójdzie.
Mhm.
Takie coś, żeby tam y, pod kopie, pod y, sianko, nie to samo z tym i z tym, ale ja będę zmieniać to, nie, żeby tam trochę zmiana i takie coś.
Mhm. Ale mostek, który, mo który można kształtować.
Mostek kupiłam. O! Tak, dokładnie. Najmniejszy kupiłam, bo klatka tak czy tak mała.
Mhm.
A, i kupiłam jeszcze to.
Do pojemniczek na wodę.
No, bo my mamy jeden, ale jest za duży, a ja potrzebowałam taki malutki, dlatego
Tam jest kulka.
potrzebowałam nowy. No wiem, tylko nie jeżdżę, jak to mogę wyrzucić. O, chodź. O, i będę mogła napełnić na wodę i zabiorę im to i będę tak sobie zmieniać, żeby one zajarzyły, że to jest do picia, nie?
Mhm.
Bo one, bo one piją w ogóle z tego.
Widzicie?
A!
Zobaczcie, co one tu zrobiły.
A po drugie ja dałam sianko tutaj na górę, żeby, yy, bo one strzały i kupkały na to.
A co? A
I wtedy, i dlatego musiałam to zrobić. No, bo dałam na początku to siano, ale wtedy przyszły Jackie i reszta i to po
I, i wszystko.
on tyle sobie nabrał.
prostu za zabrały i to wszystko teraz leży tu. Bo potrzebuję siana, żeby sobie y, ten gniazdo robić.
Waneska, Waneska jeszcze coś ma.
A! I to. I to jest na siano, żeby tak jakby się trochę bawiły i stąd wyciągały. Tam, i tam mogę też różne inne rzeczy dać, ale tam teraz siano będę dawać. I mogę coś tam, jakieś smaczki, albo mogę sobie wybrać z dworu te, jak to się nazywa, jakieś tam liście, albo mlecze, o, no mówię, mlecze i to będą sobie wyciągać.
Mlecze. Mhm.
No, niestety muszę je wyłapać i wyjąć niestety, bo ja to muszę wyjąć, bo to nie jest w ogóle tam, żeby spały sobie, tylko to jest na piasek.
To tego.
Ale tak, to jest na piasek, dlatego nie kupowałam, bo ja chciałam w ogóle tam dać piasek, ale to jest <laughs> ekstra na piasek, ale ja nie wiedziałam, na co to jest, ja myślałam, że to jest ekstra na to, a to jest na piasek, dlatego muszę ich wyjąć.
Tak? No i w sumie za to wszystko zapłaciłeś prawie czterdzieści euro.
Muszę... No czterdzieści euro zapłaciłam.
No. Jeszcze łopatki nie masz.
Nie, łyżkę będę musiała brać.
No, łyżkę, łyżkę.
Łyżkę, łyżkę. Albo wezmę pincetę albo coś, nie? Dobra.
To będziesz teraz polować to.
No, no.
To Beluś. E, Beluś.
Bubunia musimy.
Belo! Już!
Musisz ek, eksmisja.
Zmykaj!
Dobra.
No ja to otworzę ci.
I zobaczymy, zobaczymy,
No i
jak tutaj dziewczyny będą szaleć.
Dobra.
Z pławia, z łowieniem.
Ale wiecie, co ja bym zrobiła? Trochę się usiadłaś tam będzie łyk. Łyk tym. Ja bym to wzięła tak. Nie chcę mieć na dywanie całą.
I tak masz dywan brudny.
Ja wiem, ale nie chcę całą, bo ja to muszę zdjąć przecież. Nie chcę całą mieć brudny.
No właśnie.
Chory chyba jesteś. Dobra, czekaj, na początku zabiorę.
Demontaż.
Ja się tak boję, że one tam gdzieś są.
No gdzie mogą być?
Tam nie ma nikogo, nie?
Nie.
Jakby były, to by się ruszyły.
Przepraszam, moje maluch. Teraz jak misja robi.
Oj, przepraszam, że tak wami majtam, ale chyba stanę, bo będzie lepiej widzieć.
A? Tam ktoś patrzył? Nie, nie patrzył. Dobra, sobie zrobię kucyka.
Beluś tutaj przy drzwiach czai się. No niestety ciekawski.
No gobunia, no to nie może być, bo chyba zagryzł. O. Matka, weź tą klatkę.
No i wymiar tej klatki jaki jest? siedemdziesiąt?
Ja nie wiem ile. Tak sobie.
Nie zjadł tego?
Dobra. Ale one mogą to jeść. Dlatego ja to im dałam, nie? Tutaj nikogo nie ma. Ale czemu tutaj nie wybudował jakoś? Przecież mieli strasznie dużo miejsca. Dobra.
Tu są, jest wszystkie.
Wiesz co ci powiem, może być ci, będzie ci łatwiej.
Mi takich...
Billy!
Speedy, chodź. Czekaj, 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 czekaj. Przepraszam, Speedy. Speedy! <laughs> Ja, ja...
Ale otwórz może już
Mi ich tak... O, połóż mi tutaj.
na klatkę, o.
Czekaj, ja to będę trzymać potem.
Mi je tak szkoda jest, nie? Bo one dopiero co sobie zrobili domek, a ja muszę im już psuć, nie? Bo ja źle zrozumiałam to. Ale wiecie, co jest dobre?
Możesz od góry otworzyć.
Kukuk! <laughs> Jak widzę.
A czarnego nie ma.
Nie czarny gdzieś indziej. Koko.
Chyba w domku.
Chodźcie. Ja nie chcę was tego brać.
O, Jackie!
Chodźcie.
Ej, Jackie. Weź.
Dajcie. A one sobie zakopały te wejście.
O.
A, dziękuję bardzo. Chodź. Dobra.
Nie, już nie.
On sobie schował się.
A.
Dobra, chodź. I zamknij, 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 zamknij. Pierwszy mam. Trzymaj, tak? I tu muszę wek.
Gdzieś Jackie?
I tu muszę wek zrobić, bo to nie na siano, tylko na piasek, a ja nie wiedziałam, bo pani mi nie powiedziała nic.
<laughs>
Już, już. Siano to jest. Ogólnie.
No jest trochę siano.
No, o! Koko! Cześć! To nie stresuj go. A daj telefon tutaj. On lubi telefony bardzo.
Tak.
Nie, na serio on lubi. O, chodź, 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 chodź. Chodź, kochanie. Otwórz. Zobacz, tu jest twój już brat. A gdzie jest tamten?
<laughs> Nie wiem, chyba do domku poszedł.
Mm. Chyba do domku poszedł.
<clears throat> Ja wiem, ja wiem.
No.
Jest w domku.
Fuck, tak chodź. Oj, nie wyjdzie. No tak, tak, tak wykopaliście. O, chodź. O, ja tak siedzę beznadziejnie.
Gdzieś.
Gdzie ty? Nie cho... Ej! Speedy, chodź. No, no, no.
Ej, nie, ty nie.
Macie, wszyscy razem jesteście. Cała rodzinka jest znowu razem, to jest super.
No i teraz Wanes, Amelia tutaj będzie z Waneską działać.
Dobra.
Dobra, to zaraz zobaczymy, co będzie. Amelia już tam poustawiała, ale nic nie widać oczywiście. Teraz im tu piasek wsypała.
Taki.
No taki fajny. Jak bułka tarta.
No, może bułkę tartę też można dać im, co? Będą mieli zwei in eins. Ej, wy nie macie gryźć tego. Nie tym.
O, Koko gryzie.
Koko.
Nie, Jackie też.
No wszystkich gryzą.
A Spiri już zaraz zasnął.
Weska, możesz...
A Speedy już śpi.
No, masz.
Prawie już zasnął.
No, on zawsze śpi. Nie wiem, co z tym dokładnie zrobić. Bo to będę chciała dać im tutaj. Jakoś nie wiem. Czekam. Mm, bo to będzie to, to.
Mm. Widzicie, ile jest problemów, żeby jakoś ukształtować.
O! Będę sobie wychodzić tu.
No i tak ten daszek się czuje, że przewróci, jak zaczną kopać. Jak ja już widzę, co one tu wyprawiają, to...
Dobra, to to będę sobie zmieniać. Kupiłam jedno ten. Dobrze. To mogę już tutaj zamknąć.
No, Amelii pod choinkę trzeba odkurzacz kupić.
No. Wracacie do domku, malucha.
No i z powrotem.
Chodź.
Gryzą?
Nie, one nie gryzą. Masz, pierwszy jesteś.
Cześć.
Chodź, proszę bardzo. Koko. Oj, zobacz, jaki pierwszy jesteś. Mua. Masz. No ja wam jedzonko będę musiała wymienić. Co się stało? Macie teraz lepszy dom, ale o wiele lepiej to teraz wygląda, nie? Nie sądzisz? Tak zamieszkalnie.
Znów coś nowego. Znów coś nowego.
O, weszedł. O.
Nie, ale takie fajne.
No, więc Amelia zaraz przyjdzie po odkurzacz. <laughs> Kratkę z góry zamknę.
Ja wiem, wiem, nie, bo zaraz miałam też... Y...
No, więc Amelia zaraz wyparzy ten pojemnik na wodę.
No...
Gorącą wodą. Więc tak to wygląda. I uciekły. Berka się bawią, przynajmniej coś się dzieje. Witam, witam, witam. Spałem. I teraz jadę do Ruhr Parku. Eee, chyba się. Do Ruhr Parku, do W F M. E, filtr kupić do, do tej kafe maszyny. I od razu kupię na odkamienianie przy okazji. No więc teraz mam gdzieś koło pół godziny, bo się naładowałem. A jak się ładuje samochód, to Adaś się też ładuje. Więc może wyglądam na razie beznadziejnie. Ale ładna pogoda dzisiaj, poniedziałek. Więc, więc ładnie się tydzień zaczyna. A ja tylko trzy dni pracy. Później dwa dni wolne mam. Więc ja weekend już mam od środy w sumie. Bo później w sobotę e, to już wiecie, to sobota to już człowiek myślałem jest na, na, o weekendzie to.
No więc lecimy do Ruhr Parku. No jest teraz problem z tą autostradą. No do piętnastego listopada ona ma być dalej zamknięta. Ale widzę, że tam robota idzie, idzie dobrze, bo byłem ostatnio w takim sklepie, można powiedzieć, u rzeźnika. I on tam ma właśnie zaraz rzut beretem, po prostu za płotem tą całą budowę tej całej przebudowy. Oni zburzyli stare wiadukty po obu stronach, dlatego autostrada czterdzieści jest w obu stronach zamknięta. I oni tam już postawili nowe wiadukty, oni już teraz, już tam w sumie już teraz już górę robią. Nie nagrałem, mogłem to nagrać, pokazać. Oj, przepraszam, że ziewam. No ale to tak jest, jak człowiek wstanie i od razu jedzie, bo chce jechać póki, póki jeszcze w miarę odpowiednia godzina jest. Mm, teraz się tak zastanawiam, czy jechać przez centrum. Dobrze by było, ale ja chyba przelecę przez Eppendorf, bo czuję, że tutaj jak lecimy tą ulicą w stronę centrum, co tramwaje jeżdżą, to to może być zakorkowane o tej porze, bo jest szesnasta prawie trzydzieści, więc polecimy trochę większym objazdem przez Eppendorf. No więc teraz jest troszeczkę komplikacji. Trochę z komplikacji z tą autostradą, kochani. No jak można autostradę zamknąć, no nie? A tylko Niemcy mają takie patenty. No więc lecimy i chyba meldujemy się już na miejscu.
Kochani, jadę, jadę, jadę. To są takie kurde korki. No ale już jest dobrze. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę wyjadę na tą główną ulicę i tam już powinienem trochę nadrobić czasu. Bo znam już tamte... Znaczy w ogóle Bochum nie jest duże, więc... A jak człowiek pochodzi z Warszawy, no to wie. Wiecie, jak to się jeździ po Warszawie. A jak Bochum jest malutkie w stosunku do Warszawy, to jest w palcu. Kochani, już jestem na miejscu. Tam zaparkowałem i lecę. I lecę po te filtry i do domku. No i takie dodatkowe już świąteczne. I to samo jest po Galerii Warszawa, ta sama firma. Więc ta firma przejmuje wszystkie te galerie takie różne. Kupiłem filterek i tableteczki do odkamieniania maszynki. I za to zapłaciłem trzydzieści dwa euro. No i na razie na trzy miesiące z filtrem jest chyba spokój, jak pamiętam. Mm. Więc już uciekam do domu, bo trzeba montować vloga, kochani. Tak, tak, trzeba montować vloga.
Nagrywanie rozpoczęte.
Ja już nagrywam wcześniej. <laughs> O, dobra. Mam nadzieję, że szybciej wrócę niż... O, normalnie to muzyka nie leci. Właśnie to jest to, że jak nagrywam z telefonu, to muzyka się wyłącza automatycznie. Dobra. Trzeba uważać, bo takie kamyczki stoją wzdłuż ulicy, żeby sobie całego boku nie przerysować, bo będzie cienko. Dobra, kochani. To zakupy udane. Mi się trochę pomyliło. Co jest?
Materiał wideo został zabezpieczony.
Uuu, uuu. Mm. Powiem wam, że mi się trochę pomyliło, gdzie ten sklep jest, a on jest na końcu, e, na końcu tam, jak kiedyś Karstadt był, już nie wiem, czy jeszcze jest, bo nawet nie zwróciłem uwagi.
Już mam krzywą czapkę czy coś.
I've changed for the better this time.
No dobra, kochani. Yy, no to nic, nie wiem, czy się podobał taki vlog ze mną w roli głównej.
I thought I would never be fine.
Ale teraz uderzam do domu i zobaczymy, czy w domu coś jeszcze nowego.
I strive just to say I'm alright.
Jak nie, no to miłego dzionka wam życzę. Do zobaczenia i widzimy się jutro.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.